Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym odcinku w końcu coś nowego. Weszły zadania Rocket League Live i dzięki temu możemy odblokować kilka nowych rzeczy na trybie kreatywnym pod numerem osiemdziesiąt dwa zero pięć sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery dwadzieścia sześćdziesiąt pięć. A do odblokowania mamy następujące rzeczy. To jest bodajże jakiś graffiti, plecak, lotnia, a przepraszam, to jest emotka. A na samym końcu mamy graffiti. No i przechodzimy tutaj do tej mapy. Zobaczymy, jak to wygląda. To jest moje pierwsze podejście. Mam nadzieję, że będzie dobrze mi szło. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Dobra, witam Was jeszcze raz po krótkiej przerwie. Niestety ja w sobie wystartowałem grę na prywatnym. Nie róbcie czegoś takiego. Pamiętajcie, że z zadań, które musicie w-, wykonać, to jest zadanie obrażeń oraz likwidowanie przeciwnika w deathmatchu R L. Tutaj bierzecie sobie bronie i power-upy. Ja sobie wezmę no, przykładowo auga. Nie wiem, czy mogę wziąć drugą. Nie, nie mogę wziąć drugiej. To wezmę sobie, powiedzmy, tego szybkiego Call of Duty. Oraz no wolną pompę, bo to na hita będzie pewnie zabijało. Tutaj macie różne dodatkowe power-upy. Instant Reload, Health Boost. Może Damage Boosta wezmę, o ile się da. Dobra, da się. No i lecimy od razu na arenę. Robić te ciężkie zadania. O, spazik. Nie wiem, czy to nie jest jednorazowego użytku. Nie, nie da się. Czy on jest mój? Dobra, to jest mój. A w ogóle myślałem, że tu będziemy autkami jeździć, wykonywać jakieś wyścigi, coś, jak Rocket League, a to... Jedno zdziwię. O nie! Jeszcze mi plecy robi. Gdzie on kampi? Gdzieś na górze. <gasps> Jest. O, to jest wykręt. Dobra, zlikwidowany.
Strasznie głośno jest ta muza. U, tego nie widziałem. Co to ma być? Jakaś dziura z kwasem. Emotka odblokowana, lecimy dalej. Nie wiem, jak te power-upy... O, jest, odpaliłem power-upa. Mam damage boosta. Jedziemy. Na hita powinni być. To jest chyba na kilka sekund. Okej, odpalone. <gasps> Na hita! Rzeczywiście, polecam power-upa, bo to... O, już odblokowałem sobie styl, czy tam graffiti. Oraz emotkę. O, to mnie nie zabija. Ciekawie. Oraz sobie znowu tego boosta odpalę, bo to na hita. I mnie zastrzelą. Zastrzeli mi. Czy zaliczy mi teraz tą emotkę? Use your signal remote. Tu coś tam, coś tam. <clears throat> Moja drużyna tutaj spawn killuje. Nieładnie z ich strony. Dobra, odpalam tego bosta. Nawet nie wiem, czy to działa. Sobie też takiego idealnego skina wziąłem, który sam się podświetla. Nie wiem, czy mam coś włączone. I odblokowaną mamy lotnię, czyli lotnia, graffiti. Co tam jeszcze zostało? Plecak chyba. Nie wiem, czy to się randomowo nie odblokowywuje. Tutaj da się wejść? Co jest? Takie trochę słabe, że to można spawn killować. To się nie, nie wiedziałem o czymś takim. Słabudek trochę. No chyba, że tam jakieś obrażenia są, tak jak na tym trybie Blue and Red. Kiedyś tak było. Nie wiem, czy kojarzycie mapę. Jak oglądacie mnie dłużej, to na pewno kojarzycie. Już robiliśmy w flikach takie zadania. A, w ogóle chyba mi odblokowało już ten plecak. Czy jak widzicie, no to jest dosłownie pięć minut roboty na tej mapie i macie wszystko zrobione. Szczerze myślałem, że ten tryb będzie taki ciekawszy, że będzie się autkami jeździć i strzelać. No niestety. Napiszcie w komentarzu, co tam myślicie o tym trybie. Oraz zostawcie lajka, subem i dzwonem, jeśli jeszcze mnie nie subujecie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!